Jak widzicie po tytule i miniaturce, porozmawiamy o bieżących pożarach w stanie Kalifornia, styczeń 2025. Już gdzieś mniej więcej mówiłem chyba w mojej audycji radiowej Wszystkie Stany Ameryki, że ten rok zaczyna się trochę grubo. Bo z jednej strony mamy oczywiście polityczne sprzeczki odnośnie Grenlandii, Kanady, kanału Panamskiego, no i zobaczymy też, co się będzie działo po inauguracji, ale teraz skupiamy się na Kanadzie. Nadal mamy przecież administrację i prezydenturę Joe Bidena, no i głównie przecież Kalifornię. Partnerem głównym kanału jest Poszetka. Wspieraj niezależne media takie jak Niepoprawny Dyplomata na Patronite. Kto jest winny pożarom Kalifornii? Czy to są zmiany klimatu, a może czynnik ludzki lub jakieś zaniedbania? Przede wszystkim musimy oczywiście wspomnieć sobie, zanim przejdziemy jeszcze do różnych teorii spiskowych, szabrowników, tego ubezpieczycieli i wszystkich celebrytów, którzy tracą swoje domy w tej chwili i nie tylko w Hollywood i okolicy, to musimy się przyjrzeć oczywiście włodarzom po pierwsze stanu Kalifornia, ale także miasta Los Angeles. Gavin Newsom, albo New Scam, jak to Donald Trump lubi go nazywać, kiedyś był burmistrzem San Francisco. Mówiono nawet, że mógłby być zamiast Joe Bidena, zamiast Kamali Harris prezydentem, a może i za 4 lata też kandydować. To na pewno będzie gwóźdź do jego politycznej trumny, ale też nie tylko dla niego, tylko także dla burmistrz Los Angeles, pani Bass, której nie było wówczas w mieście, ponieważ była na inauguracji. Ale nie Trumpa, a prezydenta Ghany w Afryce. To też zarzucano jej, Newsomowi także, ale zarzucano im szereg, naprawdę szereg rzeczy, które doprowadziły do tego pożaru. Ale zanim przejdziemy do tych zarzutów, które realnie wpłynęły na te pożary, przyjrzyjmy się najbardziej popularnym teoriom, co to mogło być. Po pierwsze, pożary mogły być wzniecione po to, żeby spalić dowody na P. Diddy'ego. Tak, rzeczywiście jest taka teoria. Inna teoria mówi o dywersji i sabotażu Chin lub Rosji. Widzieliśmy już niegdyś wielkie balony, które leciały przez całe Stany Ameryki. Jeszcze kilka tygodni temu już wszyscy o tym zapomnieli. Jakieś dziwne drony, które miały być puszczane ze statku matki irańskiego pochodzenia prawdopodobnie nad Atlantykiem. Nie wiadomo, o co chodziło. Ludzie robili dziwne TikToki w okolicy New Jersey, patrzyli na te UFO i na te drony, jak na kosmitów. O co chodziło? Nie dowiemy się, chyba że w końcu Donald Trump będzie mógł nam to powiedzieć i jak będzie zbriefowany już jako prezydent, chociaż podobno takie briefy nadal posiada i gdzieś tam miał nawet wspominać na temat tego, no słuchajcie, ja chyba wiem, o co chodzi, ale zostawiam to jeszcze administracji Bidena.
Z tymi briefami tylko dopowiem, to jest bardzo śmieszne, bo kiedy był byłym prezydentem i nie było wiadomo, czy powróci do Białego Domu, Biden odciął te briefingi, ale kiedy wygrał w listopadzie, to z automatu ponownie jako prezydent elekt podlega pod te briefingi i tutaj Biden już nie ma żadnej możliwości mu tych briefingów odebrać. To reguluje prawo, więc tutaj poinformowany jest na pewno dobrze.
Tak, ale nadal przecież pożar i skutki tego pożaru walczy tym w ostatnich dniach swojej prezydentury także Joe Biden. Także usłyszeliście najbardziej popularne teorie, co to mogło być. Mogli być to ludzie opłaceni, bo mówi się o tym i jest to już zaraportowane przez media i służby w Kalifornii, że złapano kilku podpalaczy, między innymi różne takie osoby bezdomne, może chore psychiczne, żuli, nie wiem, czy to jest odpowiednia nazwa na te osoby, którzy może dostali, nie wiem, po $1000 od rosyjskich agentów, żeby podpalali te lasy, bo przecież gdy były powodzie w Polsce i w Czechach, to przecież Rosja i ogólnie wróg Zachodu patrzy, jak państwo radzi sobie w sytuacji kryzysowej. Jak widać, państwo, a raczej stan Kalifornia nie radzi sobie i potrzebuje pomocy nie tylko z innych stanów, nie tylko od władzy federalnej, ale także chociażby od wspominanej dość często ostatnio w formie 51 stanu Kanadzie. Też są takie sytuacje, że Kanadyjczycy pomagają Kalifornii i także w tych pożarach. Ale Tomaszu, Newsom i Bass, co realnie doprowadziło, jakie to były zaniedbania, które doprowadziły do tych pożarów? Ludzie krzyczą, że nie ma wody w hydrantach.
No właśnie, na początku tego odcinka powiedziałeś, że czy to człowiek odpowiada za te pożary? Tak, to człowiek odpowiada za pożary, które trawią hrabstwo Los Angeles i okoliczne miejscowości, ale bynajmniej nie chodzi wcale o to, co lansują lewicowo-liberalne media te głównego nurtu, establishmentowe, które sugerują, że to jest wpływ człowieka, który zdegradował środowisko, co doprowadziło do katastrofy klimatycznej, bo te pożary zdają się wbrew narracji medialnej nie mieć wiele wspólnego ze zmianami klimatycznymi, a na pewno nie tak dużo, jak twierdzą to w mediach, a właśnie być może ten wątek podpalaczy i złych decyzji na poziomie urzędniczym, konkretnych błędów włodarzy, którzy zarządzają czy to Departamentem Straży Pożarnej w Los Angeles, czy innymi tutaj instytucjami właśnie w hrabstwie Los Angeles. I o czym tutaj można powiedzieć? Przede wszystkim pani burmistrz LA, Karen Bass, obcięła finansowanie Departamentu Straży Pożarnej z Los Angeles o 18 prawie milionów dolarów. Te pieniądze zostały przesłane na inne programy, głównie socjalne, w tym na budownictwo socjalnych mieszkań, na przykład dla bezdomnych, a to właśnie bezdomni są kolejnym wątkiem w całej sprawie, bo też pojawiają się właśnie informacje, że za przynajmniej wybuchami niektórych tych pożarów stać mieli podpalacze, w tym osoby bezdomne. I tutaj wspomniałeś, czy to być może są ludzie opłaceni przez agentów wpływu rosyjskiego na przykład, albo chińskiego, a być może, tak jak twierdzi jedna z teorii spiskowych, przez ekologów, którzy chcieli w ten sposób wywołać panikę na świecie i udowodnić, że ziemia płonie, aby właśnie mieć silny argument na poparcie swoich tez. W Polsce jest na przykład przecież cała afera o działalność ostatniego pokolenia i takie radykalne organizacje ekologiczne są też w Stanach Zjednoczonych i niektórzy twierdzą, że to właśnie ich sprawka. Mamy też oczywiście gdzieś tam wątki o próby wymuszenia odszkodowań, no ale właśnie te odszkodowania to też jest tutaj duży problem, bo wiele z domów, także tych należących do wielkich celebrytów, którzy mieli tam domy, posiadłości, wille, często no, bardzo drogie, idące w naście milionów dolarów.
W tym chociażby Mel Gibson, także wiele innych aktorów jak Julia Louis-Dreyfus, która grała tak zwaną VP. Mamy tam bardzo wiele innych osób jak Ari Emanuel oraz Sarah Staudinger, wspomniany już wcześniej, Lena Ford, chociażby John C.
Mel Gibson,
Reilly, ale też wiele, wiele innych serialowych, czy też takich publicystycznych, chociażby Anthony Hopkins, Eugene Levy, John Goodman, też bardzo słynny aktor. Także jest cała lista.
Paris Hilton, też spalona willa do ziemi właściwie.
No, ale pytanie w takim razie brzmi, czy też ekolodzy do tego nie doprowadzili? Co, mieli wzniecać pożary? Jest taka teoria. Ciężko jest mi w to, szczerze mówiąc, uwierzyć, ale są jeszcze dwie kwestie, o których, Tomaszu, powinieneś wspomnieć, czyli kwestia sprzątania takich lasów, a nie porzucania ich samych sobie, oraz kwestia właśnie tego, czemu nie było wody w tych hydrantach, bo było takie wideo, gdzie przypadkowa kobieta, gdzie telewizja akurat była, wygląda trochę jak ustawka, ale rzeczywiście podobno tak to miało spontanicznie wyglądać, że kobieta podbiegła do Gavina Newsoma, gubernatora Kanady, który akurat...
Kalifornii?
<laughs> A, widzisz?
Bo Kanada też tutaj ma swoje 5 minut w całej tej historii, bo o Kanadzie też trochę było, bo wysłała na przykład samoloty pożarowe do pomocy. Jako 51. stan wspiera <laughs> inny stan.
Gubernator Kalifornii miał zostać zaczepiony przez tą kobietę. Niektórzy uważają, że to nagranie może jego karierę polityczną przekreślić. Ona miała wręcz płakać niemalże do niego, wrzeszczeć, panie gubernatorze, Co pan zrobi? Czemu nie ma wody w hydrantach? A on miał odpowiadać, no za chwilę właśnie dzwonię do Bidena. Ona mówi, proszę, chcę usłyszeć ten telefon. Niech pan teraz zadzwoni do prezydenta Joe Bidena. Chcę przy tym być. Co pan zrobi? No przede wszystkim to nie dopuszczę, żeby kolejny raz zdarzyło się coś takiego. A w jaki sposób pan to zrobi? Proszę mi powiedzieć konkrety, w jaki sposób? Moje dzieci tutaj, to Jezu, wszyscy dom straciliśmy. I tego typu rzeczy.
Ty, a do ilu razy sztuka? Bo w Polsce jest takie powiedzenie do 3 razy sztuka. On nie dopuści ponownie do tego samego, ale już nie raz tak było w Kalifornii.
Albo
Sam byłeś w Kalifornii w 19 roku, obserwowałeś, w 17, przepraszam, jak Kalifornia sobie radzi z pożarami, a ja przypomnę,
mądry Polak poskoczy. W 17, tak. Ale to jest nic w porównaniu tego, co ja widziałem. Ja rzeczywiście, może uda mi się wkleić kawałek nagrania, jak byłem rzeczywiście w Kalifornii. Moja najbliższa rodzina jest teraz w Kalifornii. Przeprowadzili się co prawda poza Los Angeles na północ, gdzie między innymi mają swoją farmę z alpakami, ale to, co ja widziałem, a to, co dzieje się teraz, to jest wow, jakby jest naprawdę problem, jest Armagedon.
przepaść. A z kolei w 2021 roku w miejscowości Palisade, właśnie przy Los Angeles, również wybuchł pożar i wtedy też udało się ustalić, że był za niego odpowiedzialny podpalacz. Także przede wszystkim no, cała ta narracja, retoryka, która sugerowała, że to jest kwestia zmian klimatu i że trzeba jeszcze bardziej śrubę dokręcić klimatyczną nam wszystkim, bo są takie pożary największe w historii Ameryki, bo tu mówimy o stratach rzędu 150 nawet miliardów dolarów. A tu się okazuje, że być może chodziło o podpalaczy, a już na pewno chodziło, niektórzy są już aresztowani w tej sprawie, także mamy informację ze strony policji lokalnej, że także są aresztowani podpalacze, w tym bezdomny złapany z małym ręcznym miotaczem ognia, z takiej puszki z gazem zrobionym, także no grubo, ale właśnie te problemy po stronie konkretnych decyzji urzędników, bo powiedziałeś na przykład o tym oczyszczaniu ściółki leśnej. To nie jest tak, że teraz czegoś nie dopatrzono, to jest precedent, który trwał od lat. Pamiętam znowu, jak były temat pożarów w 2018 roku, kiedy Donald Trump był wówczas prezydentem już i razem stał obok Gavina Newsoma i tłumaczył mu, że problemem jest to właśnie, że wy nie sprzątacie ściółki, która jest często bardzo sucha. I Trump się powoływał na swoje rozmowy z przedstawicielami Finlandii, którą nazwał Forest Nation, czyli naród leśny, bo tam faktycznie no, stan zalesienia Finlandii jest ogromny, to jest kraj pełen właśnie lasów i oni tam podobno regularnie oczyszczają ściółkę leśną. Tutaj tego nie było. Druga rzecz, na przykład też wymuszone przez ekologów działania polegające na spuszczaniu wody ze zbiorników wodnych w górach w Kalifornii po to, żeby zasilić rzekę, gdzie powoływano się na No, ochronę pewnego gatunku ryb, które tej wody potrzebowały. Tam rdzenna, lokalna ludność miała właśnie o to apelować, no i spuszczali wodę, która być może mogłaby być tutaj ratunkiem. No i kwestia tych hydrantów. To też nie jest znowu tak, że od niedawna tam brakuje wody w hydrantach. To jest, drodzy widzowie, jakaś totalna aberracja. Hydranty są po to, żeby straż pożarna mogła szybko ugasić pożar, a nie latać z wiaderkami, bo i takie wideo widzieliśmy, jak strażacy musieli z wiaderkami, jak w XIX wieku czy w XVIII, biegać, żeby gasić jakiś śmietnik na przykład gdzieś w LA, bo nie mieli hydranta działającego, bo tam albo brakowało wody, albo brakowało ciśnienia, żeby tą wodę wyrzucić przez szlauf strażacki. Także tutaj takie, bym powiedział, zaniedbania na poziomie infrastrukturalnym także, już pomijając kwestie, które też się w całej sprawie pojawiają, czyli ten wątek rosyjski. Kalifornia wysłała bardzo dużo sprzętu strażackiego na Ukrainę, gdzie przecież w wyniku bombardowań, ostrzału rakietowego tych pożarów było też bardzo dużo. I teraz pytania wielu Amerykanów, czy tego sprzętu, skoro nam brakuje w Kalifornii, nie wysłaliśmy zbyt wiele. A skoro już wysyłaliśmy ten sprzęt, to zrozumiałe, że chciano pomóc Ukrainie, to trzeba było ten sprzęt jak najszybciej zastąpić nowym sprzętem, kupionym za dolary. Z drugiej strony afera, którą opisuje konserwatywny dziennik New York Post, właśnie z Nowego Jorku, polegająca na tym, że pani burmistrz Karen Bass odmówiła Nowemu Jorkowi oferty, którą ten Nowy Jork zaproponował, czyli wysłania strażaków z Departamentu Straży Pożarnej w Nowym Jorku. Po prostu pomoc ludzka i sprzętowa. Ona powiedziała, że nie dziękuję. No, ja znam ludzi w Los Angeles, którzy powołują się na te okładki New York Post i pytają się, czy to jest jakiś smutny żart. Jak można tego odmówić? Także jest cała masa zaniedbań, sytuacja, w której się pali Los Angeles, a pani burmistrz jest w Ganie na jakiejś inauguracji afrykańskiego prezydenta i miga się od odpowiedzi, zamiast natychmiast w podskokach wracać do swoich ludzi, do swojego miasta, to jest już po prostu jakaś groteska.
A wiecie, co jest najlepsze? Że już niektórzy piszą, że to jest wina czerwonej czapki, że to wy sobie wybraliście Trumpa, to teraz macie. Problem w tym, że Kalifornia nie wybrała Trumpa.
To po pierwsze.
No i Trump jeszcze nie jest prezydentem. No ale przecież w Kalifornii, Kalifornia ma 35 płci, ale nie ma hydrantów, a raczej wody w tych hydrantach. I rzeczywiście zarzuca się także miastu Los Angeles i stanowi Kalifornia chociażby to, że w służbach mundurowych jest zbyt dużo społeczności LGBTQA, zbyt dużo osób transpłciowych, niektórzy nawet mówią zbyt dużo kobiet. Chociaż ja w to nie wierzę, uważam, że
Kobiet jest 5% w straży pożarnej.
w obecnym świecie, gdy mamy naprawdę dużo mężczyzn, którzy powiedzmy nie dorastają do takiej stereotypowej męskości i nie mówią, okej, XXI wiek, spoko, rób to co chce, tak jak to by jeden śpiewak powiedział.
Orkiestrowy, to z drugiej strony pokazuje też pewną butę i nieudolność tych służb, szczególnie gdy pokazują tego typu propagandowe nagrania, w których jedna z osobów queerowych opowiada o tym, że powinniście się cieszyć, że osoba podobna do was was ratuje. Szczerze to by mi było wszystko jedno, czy czarny, biały, kobieta czy mężczyzna mnie ratuje.
Byle kompetentny i sprawny, nie?
I don't care, jaki jest tam procent, jakie masz zaimki. To jeszcze dopowiada rzeczy typu na zarzuty takie, o, ty byś nawet nie dało rady, chyba dało rady mojego męża wynieść z płonącego domu, a ono miało odpowiedzieć, no to po co on tam był w złym miejscu i w złym czasie.
No, trochę bezczelna odpowiedź, bo faktycznie to jest konkretny argument. Jeżeli ktoś jest zbyt słaby fizycznie, żeby wykonywać pracę strażaka, no to sorry, ale to jest problem.
Mówi się o tej męskości, pozytywnej męskości. Mężczyzna nie musi być wielkim koksem, więc proszę go uratować. Skoro dajemy przyzwolenie na to, żeby faceci nie byli męscy, to czemu ty nie możesz być tą heroiną?
A poza tym ten problem, że szefowa Departamentu Straży Pożarnej z LA jest właśnie pierwszą kobietą ze społeczności LGBTQ. Już Trump wygrał, to już zapomniałem, jak się to mówi. LGBTQ. I że ona została na to stanowisko mianowana nie ze względu na swoje kompetencje, wygranie przetargu, na to, że z tego względu, że się najbardziej nadawała, tylko została mianowana tam, żeby PR-owo to dobrze wyglądało w myśl poprawności politycznej. Pierwsza kobieta i to jeszcze ze społeczności LGBTQ+. Więc znowu, kiedy jest to DEI, czyli nie patrzenie na kompetencje, a patrzenie na to, że jest odpowiednia reprezentatywność tutaj osób homoseksualnych, czarnoskórych, kobiet i tak dalej, no to znowu te kompetencje, czyli najważniejsza kwestia, gdzieś nam umykają. I potem być może Straż Pożarna jest z tego powodu w rękach po prostu niekompetentnych, nieodpowiedzialnych, które się do tego, żeby takim departamentem kierować, nie nadają. Czyli znowu, gdzie za dużo poprawności politycznej, robienia wszystkiego pod publiczkę, to właśnie często na jakości się traci i potem są takie problemy jak totalny burdel, jeśli chodzi o funkcjonowanie tak ważnej instytucji jak Straż Pożarna.
Wśród wielu teorii dotyczących tego, dlaczego te pożary wybuchły i że prawdopodobnie część z nich przynajmniej jest winą podpalaczy, jest także teoria, że ci podpalacze mieli kierować się złą wolą w kontekście będą szabrownikami. Sytuacje, które możecie znać z różnych innych części USA, czyli z okresu huraganów, różnych powodzi, gdy ludzie ewakuują się, opuszczają swoje domy, ale inni z tego korzystają. W domyśle szabrownicy. Niektórzy wskazują, że w większości szabrownicy To nie ma na to żadnych danych, ale różne nagrania pokazują, że są to po prostu Afroamerykanie. I że to także oni jako szabrownicy mają w tym po prostu interes. Oczywiście została wysłana Gwardia Narodowa, nawet nie tyle co do gaszenia, co po prostu do pilnowania ewakuowanych domów przed szabrownictwem. To jest jeden z wielu problemów, które pojawia się w całych Stanach Zjednoczonych. Niektórzy oczywiście, jak niczym w serialu, w grze The Last of Us, bunkrują się, wyciągają swoją broń i oczywiście na wielkich plywoodach piszą You loot, we shoot. Co prawda prawo do samoobrony jest zupełnie inne w Kalifornii niż na przykład w Teksasie, gdzie macie doktrynę mój dom jest moją twierdzą i będę stał na dachu i strzelał do ciebie. To mimo tego przecież jest problem i Gwardia Narodowa musi stać i pilnować domów. Wstyd każdemu szabrownikowi, tak jak na stacji Orlenu, gdy były powodzie, chcieli ukraść wódkę.
I też wojsko musiało tam z karabinami robić w noktowizorach patrole po nocy, żeby tych szabrowników polskich wyłapywać. A w hrabstwie LA ta godzina policyjna jest od godziny 18 do 6 rano, czyli dosyć wcześnie ogłoszona. Mówimy o ewakuacji 160 tysięcy mieszkańców, a drugich mniej więcej 150 tysięcy otrzymało ostrzeżenie o możliwej ewakuacji. Także tych domów z jednej strony spalonych są tysiące, a z drugiej strony domów opustoszałych są kolejne tysiące, a w tych domach bardzo wiele kosztowności. Często sam dom mógł być ubezpieczony, a te kosztowności, drogie obrazy czy jakieś majątki inne nieubezpieczone i podatne są na właśnie kradzieże i rabunki.
Wystarczy, że jakaś gwiazda Hollywood ma jakiś obraz Rothko, który jest dosłownie bezcenny i nieubezpieczony, i też wiele takich dzieł sztuki z prywatnych rąk mogło po prostu przepaść, co byłoby rzeczywiście niefortunne. I ostatnia rzecz, o której powinniśmy w tym odcinku wspomnieć, to oczywiście to, co jest na ustach Ameryki już od miesiąca lub paru miesięcy, od miesiąca ponad, czyli kwestia ubezpieczeń i ubezpieczycieli, bo jeszcze w grudniu 24 mieliśmy sytuację i rozprawę już rozpoczętą Luigi Mangione, który zastrzelił jednego z prezesów firmy ubezpieczeniowej United Healthcare i w tym wypadku oczywiście ubezpieczenia są tutaj na domy. I już teraz wiemy, że straty przekraczają 50 kilka miliardów dolarów, straty, które te pożary pochłonęły. One będą na pewno, te straty nadal się zwiększać z dnia na dzień. No ale problem też polega, że ceny ubezpieczeń wzrosną nie tylko w Kalifornii, ale i we wszystkich innych miejscach Ameryki. Także ciężka sytuacja, ale z drugiej strony, gdyby ubezpieczyciele, jedna czy dwie, czy ile tam firm funkcjonuje, mieliby wypłacić 50 kilka miliardów dolarów, To byłoby dla nich oczywiście z drugiej strony też katastrofalne. Co robią więc ubezpieczyciele? Jak, Tomaszu, wygląda ta sytuacja? Bo tu też wygląda, jakby sytuacja była przynajmniej niejasna, a czasem nawet podchodząca pod niektóre wałki, a co wiele osób nawet nie zdążyło się ubezpieczyć.
Tak, bo po pierwsze niektórzy się nie zdążyli albo w ogóle nie chcieli ubezpieczyć. Po drugie ci, co się ubezpieczyli, często słyszą teraz na kanwie tych pożarów, że ubezpieczyciel, ta firma, która miała to wszystko ogarniać, wypowiada im polisy ubezpieczeniowe, doszukując się jakichś problemów, że ach, nie mamy pieniędzy, a zbankrutowaliśmy, ach, tutaj zła polisa nie pokrywa pożaru, kiedy na przykład ten pożar nie jest spowodowany twoim błędem, że ci upadła świeczka, tylko że przyszedł na zasadzie zmian klimatu i to wtedy ta polisa nie obejmuje tego. Czyli szukają takich kruczków, żeby ludzi pozbawić wypłacania należnych im odszkodowań. Z drugiej strony właśnie mieliśmy całą taką sytuację, że wiele osób po prostu było w takim okresie przejściowym w okolicach Los Angeles, gdzie mieli jedną polisę ubezpieczeniową na dom.
Bo akurat mówimy o końcu roku, nie?
Tak, potem zmieniali tą polisę, jeszcze nie zdążyli podpisać nowych dokumentów, a tu jeb, cały dom spalił się do ziemi, a nawet w polskich mediach można było natrafić na historię Polaków, którzy stracili domy właśnie w Los Angeles i nawet jedna pani pokazywała, że z całego domu ocalała jej tylko porcelana, którą dostała z Polski lata temu od swojej świętej pamięci mamy nieżyjącej i płakała, że już tej pamiątki nie odzyska. Ten materiał zobaczyła firma z Polski, która tą porcelanę kilkadziesiąt lat temu wyprodukowała i powiedziała ta firma, że odnowi, że zrobi od zera taką samą porcelanę, ten sam zestaw dla tej pani, żeby miała tą pamiątkę po matce jakby wskrzeszoną z popiołów. Także takie piękne historie ludzkiego heroizmu też się pojawiają właśnie na zgliszczach tej tragedii, ale no niestety to jest przede wszystkim ogromny dramat ludzki. Mówiliśmy o tych kosztach, tych stratach. To będą prawdopodobnie pożary, które pochłoną największą ilość pieniędzy w historii całych Stanów Zjednoczonych, do 150 miliardów dolarów, ale same prywatne straty z tytułu spalonych domów to nawet 7-8 miliardów, ale tak jak powiedziałeś, to już może być nawet za dużo, żeby taki ubezpieczyciel był w stanie wszystkim wypłacić, bo oni po prostu poplajtują. Na taką wielką skalę zniszczeń nie byli być może gotowi. W związku z tym będzie potrzebna tutaj pomoc rządu federalnego, ręka państwa, która będzie tu musiała wkroczyć. No i znowu pytania, czy staną na wysokości zadania, bo ta pani Amerykanka, która płakała gubernatorowi Kalifornii Gavinowi Newsomowi, że jej córka tu miała szkołę, tu się wszystko spaliło, szkoła cała, domy okoliczne, proszę nam pomóc, co pan zrobi. Zaraz będę rozmawiał z prezydentem o jakichś tam pieniądzach dla was. No ale pytanie, czy te pieniądze będą na czas i w odpowiedniej ilości.
Także sytuacja łatwa nie jest. W momencie, kiedy nagrywamy ten materiał, to strażacy kalifornijscy i nie tylko walczą z żywiołem. My dziękujemy za ten odcinek.
Powodzenia dla Kalifornii. My planujemy się tam też zjawić w 2025 roku, gdzieś w połówce. Dlatego zachęcamy też do wsparcia naszego kanału, żebyśmy mogli na bieżąco Was informować na temat tego, co dzieje się na świecie i w Stanach Zjednoczonych. My w tej chwili już jesteśmy pewnie na boardingu i lecimy do Stanów przygotowywać dla Was kolejne materiały. Dlatego tym bardziej wspierajcie takie niezależne media jak nasze. No i cóż, powodzenia też dla Kalifornii. Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Do zobaczenia na inauguracji. Trzymajcie się, cześć.